Królowie Driftu odwiedzili pierwszą rundę driftingowych Mistrzostw Polski Toyo Drift Cup 2010, która odbyła się 24 i 25 kwietnia na Torze Poznań. Była to pierwsza impreza w randze Mistrzostw Polski organizowana przez Polską Federację Driftingu. Do rywalizacji stanęło 39 licencjonowanych zawodników, których oceniali światowej klasy sędziowie Andy Janen, Neil Gunn oraz Faruk Kugej. Nie zabrakło najlepszych kierowców sezonu 2009 Przemysława Jańczaka, Pawła Treli i Mateusza Włodarczyka. Pojawili się także inni doskonali drifterzy, którzy walczą w tym roku o tytuł Mistrza Polski. Piękna wiosenna pogoda zachęciła publiczność do licznego przybycia na tor i dopingowania swoich faworytów.
Znaczy, będę starał się dać z siebie wszystko.
Autko pięknie, pięknie dzisiaj się spisywało, mamy nowe zawieszenie.
No liczę na pudło, tak? Po to tu przyjechałem, żeby powalczyć o pierwsze trzy lokaty.
Będzie dobrze, jak ma być.
O sezonie 2010 Andrzej Witkowski, Polska Federacja Driftingu.
W roku 2010 po raz pierwszy rozgrywamy oficjalne Mistrzostwa Polski, driftingowe Mistrzostwa Polski, tak zwana do tej pory Drift Series, też nazwana potocznie drugą ligą, otrzymała status Pucharu Polski, tak więc to są zorganizowane dwie ligi przez Polską Federację Driftingu. Regulamin w Mistrzostwach Polski zmienił się znacznie, ale nie w części technicznej, ponieważ tu równaliśmy do góry kwestie bezpieczeństwa były zawsze priorytetem, więc tu jakichś rewolucji specjalnych nie ma. Drifting zyskuje, mówi się, że to jest najmniejszy motorsport, czy najszybciej rozwijający się na świecie. Myślę, że też wpisujemy się w ten trend i tego driftingu jakby pojawia się też coraz więcej, też powoli sponsorzy zaczynają dostrzegać tu duży, duży potencjał, więc z tego się cieszymy.
Siwy jak zwykle borykał się z regulaminem.
Spotkała mnie tutaj przykra sytuacja, niestety. Dostałem 1000 zł kary za niedostosowanie się do regulaminu. Mianowicie chodziło o to, iż sędziowie po prostu podnieśli żółte flagi, trzeba było w tym momencie przerwać. No a ja w tym momencie po prostu, że tak powiem, pomyliłem się nogi i <laughs> jeszcze bardziej gazem, nie?
Debiutujący w driftingowych Mistrzostwach Polski Maciek Bochenek oceniał swoje szanse.
Eliminacje wypadły dobrze, zająłem 8. miejsce, z którego bardzo się cieszę. Założenie było dostać się do szesnastki i mój cel na te zawody został osiągnięty.
Jednak nie wszystkim sprzyjało szczęście.
No, mieliśmy dzisiaj dużo problemów technicznych. Na treningach padła pompa oleju. Mechanicy i cała ekipa techniczna stanęła na wysokości zadania i na 5 minut przed ostatnim startem, jako ostatni zawodnik mogłem pojechać, ale mimo wszystko no, było to już pod taką presją, że ten silnik może nie wytrzymać tego, że no niestety nie wyszło dzisiaj.
Jednym z faworytów był Jakub Skomorucha, zachwycający powtarzalnością i precyzją przejazdu.
Dzisiejsze kwalifikacje przebiegały po mojej myśli, jeździło mi się super fantastycznie, auto nie zawiodło. Udało się osiągnąć pierwszy wynik w kwalifikacjach, także jutro pojadę z zawodnikiem, który zajął miejsce 16, a będzie to Wojciech Łupkowski, Wel Ogień.
Polska Federacja Driftingu zaprosiła najlepszych europejskich sędziów.
I like the progression what is made in Poland. The level of the drivers is getting very good and the level of the cars is also very good. So I think some of the Polish drivers will be ready to go to make a big step into Europe.
Po ekscytujących eliminacjach przyszedł czas na czołową szesnastkę.
Nie mogę się bać. Mama mi nie pozwoliła.
No raczej!
Zobaczymy, zobaczymy. No będziemy walczyć.
Fajnie się jechało, ale muszę się dużo nauczyć jeszcze w tym aucie.
Płasko i szybko na pewno, fajna zabawa, a na pewno chciałbym pozdrowić całą publiczność tutaj, żebyście nam dopingowali.
Na pewno nie odpuszczę i będę cisnął po całości.
Tak prezentuje się czołowa szesnastka. Jedną z najciekawszych par Top 16 był pojedynek Bartosza Stolarskiego w Nissanie 200 SX z silnikiem 5.7 V8 doładowanym kompresorem z debiutującym w pierwszej lidze Maciejem Bochenkiem. Startujący 420-konnym Skyline'em młody zawodnik z Małopolski nie przestraszył się utytułowanego kierowcy z Warszawy. Walka była wyrównana i zacięta. O wyniku pojedynku przesądził błąd Stolarskiego, który znalazł się poza trasą. Godny odnotowania był pojedynek Bartosza Chrzanowskiego z Marcinem Mospinkiem. Obaj kierowcy startują BMW serii 3, jednak różni ich tak styl jazdy, jak i sposób przygotowania auta. Mimo iż Chrzanowski radził sobie doskonale, o jego przegranej przesądził mały błąd na końcu trasy. Sędziowie uznali za wzorcowe przejazdy Michała Mikołajczaka, Welsiwego w parze z Mateuszem Włodarczykiem. Zarówno uciekając, jak i goniąc, utrzymywał optymalną linię przejazdu, prędkość i kąt wychylenia, zachwycając powtarzalnością. Włodarczyk, startujący pożyczonym autem, nie miał szans na nawiązanie walki z doskonale dysponowanym rywalem.
Paweł Trela, drugi zawodnik klasyfikacji generalnej sezonu 2009, spotkał się w pierwszej parze z Grzegorzem Staszewskim w Maździe RX-7. Trela popełnił błąd na początku trasy, pokonując najszybszy łuk złą linią, co przesądziło o jego porażce. Nie pomógł mu nawet brawurowy atak na końcu trasy. Tak prezentuje się finałowa ósemka. W pierwszej parze finałowej ósemki Jakub Skomorucha spotkał się z Maciejem Bochenkiem. O zwycięstwie kierowcy Nissana Skyline'a zdecydował mały błąd Skomo, który zahaczył tylnym kołem o pobocze, co wybiło go z optymalnego toru jazdy. W drugiej parze spotkali się Kuba Przygoński, znany ze startów w rajdzie Dakar Motocyklista, i Piotr Jankowski, broniący honoru teamu Drifters.pl. Do dalszej fazy zawodów awansował Przygoński, pokonując minimalnie popularnego Jankosia. Pojedynek Mospinek-Budzyński rozpoczął się błędem kierowcy wściekle zielonego BMW, który miał negatywny wpływ na cały bieg. Mimo mocniejszego auta, zawodnik z Inowrocławia nie był w stanie odrobić tej straty w drugim przejeździe, odpadając z dalszej rywalizacji. W ostatniej parze ćwierćfinałowej Siwy zmierzył się ze Staszewskim, który popełnił podobny do Budzyńskiego błąd. Mikołajczak ponownie radził sobie wzorcowo, awansując do półfinału. Oto zestawienie par półfinałowych. Pierwszy półfinał padł łupem sensacji tych zawodów, Macieja Bochenka, który w bardzo agresywnym pojedynku pokonał Jakuba Przygońskiego z teamu Orlen. Duża prędkość na wejściu w duży zakręt toru w zestawieniu z niewielką odległością między ślizgającymi się autami sprawiła, że był to bardzo widowiskowy pojedynek. Drugi półfinał z udziałem Mikołajczaka i Mospinka zakończył się wypadnięciem pomarańczowego BMW z toru, dzięki czemu do finału przeszedł reprezentujący Pust Drift Team Mospinek. W walce o najniższy stopień podium Przygoński pokonał Mikołajczaka, który mimo doskonałej dyspozycji zajął czwarte miejsce w zawodach, zdobywając 68 punktów do klasyfikacji generalnej sezonu. Przygoński zgromadził ich o 10 więcej.
W finale spotkał się Maciej Bochenek oraz Marcin Mospinek. W pierwszym biegu finałowym zarówno Bochenek, jak i Mospinek jechali bardzo ładnie, dojeżdżając idealnie do clipping zone. Wszyscy z niecierpliwością czekali na drugi przejazd. O wygranej Bochenka zadecydował większy kąt wychylenia auta oraz zdecydowanie agresywniejsze przekładki. Marcin Mospinek zajął drugie miejsce, za co zainkasował 88 punktów. Z dorobkiem 100 punktów w generalce prowadzi zwycięzca pierwszej rundy Toyo Drift Cup 2010 Maciek Bochenek. Po emocjonujących finałach przyszedł czas na świętowanie. Trzecie miejsce zajął Kuba Przygoński.
Fajne kwalifikacje, fajne przejazdy. Starałem się właśnie tutaj jechać tak, jak sędziowie chcieli, żeby tutaj dojeżdżać, żeby bardziej było widowiskowo i blisko publiczności, bo to są takie zawody, w których trzeba jechać dla publiczności.
Drugi był Marcin Mospinek.
Szczególnie z tego powodu się cieszę, że miałem bardzo mało treningu na torze w Poznaniu. Praktycznie do wczoraj, do końca treningu auto nie jeździło tak, jak powinno, więc uważam, że to jest bardzo duży sukces, to drugie miejsce.
Na najwyższym stopniu podium stanął Maciej Bochenek.
No udało się, udało się. Samochód jest zbudowany do wygrywania. Mam nadzieję, że sezon 2010 będę w pierwszej trójce.
Ale droga do finału była ciężka, musisz to przyznać. 6 powtórek.
Powiem tak, najeździłem się jak na jednych zawodach, jak w całym sezonie 2009. No, było dobrze.
Pierwsza runda za nami, puchary rozdane. Druga runda driftingowych Mistrzostw Polski 8 i 9 maja w Warszawie, a my już teraz zapraszamy na kolejny odcinek, w którym relacja z driftingowego Pucharu Polski.